Mamy godzinę osiemnastą dwadzieścia trzy. Dzisiaj jest szóstego maja dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dzień tygodnia, poniedziałek. No kochani, przyszła paczuszka. O, tej wielkości. Gdzieś piętnaście centymetrów na piętnaście. A w niej coś, coś fajnego. Coś, czego się nie spodziewałem. I coś, czego nie wiem od kogo. No, tu jest styropian zabezpieczony. I zobaczcie, w kształcie prawie serca to jest. O, wycięte. I mamy coś takiego. Zobaczcie. Coś takiego. Zaraz tu jeszcze jest coś, co muszę wyciągnąć. No się wsunęło. Jeszcze zobaczymy, co to jest. Dobra. O. I zobaczcie. Takie coś. Takie coś. Śpiący kotek, aniołek. Aniołek kotek. Jedno skrzydełko ma, a drugie? Drugie też jest tutaj. Jest. I serduszko, to wyraźnie widać serce. Że to jest serce. Kotek, który śpi na serduszku. No i tutaj coś pisze po angielsku. Kochani, no będę musiał sobie sposiłkować się tłumaczem. No chyba że, kochani, wiecie lepiej. Ci, co znają język angielski, mi napiszecie w komentarzu, co to jest. To jest właśnie to. No a oprócz tego jeszcze przysłano o dwie takie chyba zawieszki. Nie wiem dokładnie, czy to do lodówki się przypina, czy to się zawiesza. Zaraz utnę, czy tam przetnę i zobaczymy dokładnie, co to jest. Smartfon wezmę. Tutaj oprę o naszego śpiącego aniołka.
I co to jest? O! O! Zobaczcie. Widzicie? Kotek. Tu kotek. I tutaj kotek. A czy to ma magnes? Nie. Nie łapie się metalu. Czy to nie jest magnes? Tylko jest łańcuszek jeszcze, o. I służy do zawieszenia. Można to zawiesić w samochodzie, a można zawiesić na szyi. Dosłownie. Na szyi też można zawiesić. O. Dobra, to jest to. A co drugie jest? Zobaczymy, co jest drugie. O! Kochani. Mamy. Heh. Kota na księżycu, czyli koci Twardowski na księżycu. O. Zobaczymy, czy jest magnes. Nie, nie ma. Nie ma. Jest za to taka tasiemka złota, na którą się zawiesza to. Pięknie. Pięknie, kochani. No dobra. To jeszcze to wezmę. Postawię tutaj. Zobaczcie. Takie coś. Nie? I drugie. Kotek. Skrzydlaty kotek aniołek. Jak z bajki. No nie wiem, kto jest darczyńcą. Może darczyńca tego serduszka z kotkiem się objawi, a może się nie objawi. Także dziękuję bardzo, kochany darczyńco. Bóg zapłać za piękny, pięknego kotka. Zaraz go sobie postawię. I gdzie postawię? Postawię tutaj na, stoliku. O. Panie Adaśku, czy to tak może być? Ten kotek?
No pewnie.
Tak? Kotek śpiący na serduszku. Kotek aniołek. Dobra. Czaruś. Czarulek, kiciulek. No naprawdę. Jestem pod wrażeniem. No i co ciekawe, że w sobotę, jak byłem z Gosią i z panem Sławkiem nad morzem, to szukałem jakichś takich elementów właśnie z kotkiem, ozdób i nie znalazłem. Także nie wiem, czyżby to pani Gosia i Sławek już tak szybko zareagowali i przysłali. Aż mi się nie chce wierzyć, żeby tak szybko. W każdym bądź razie zakup naprawdę trafiony. Trafiony, dlatego że akurat właśnie takiego szukałem. Także Bóg zapłać, kochany darczyńco. I cóż, kociarze całego świata, łączcie się, solidaryzujcie się, wspomagajcie i kochajcie się. Amen.